Oligotki, baw się razem ze mną. Dzień dobry, kochane dzieci. Będziemy mieli kolejne zadanie związane z naszą łąką. A czy wy kiedyś byliście na łące i słuchaliście może, jakie tam są odgłosy? Co? Jeśli tak, to na pewno wiecie, że jest tam mnóstwo różnych odgłosów i teraz my razem będziemy mogli naśladować różne zwierzątka albo owady, które tam się znajdują, tak? Zobaczcie, może zaczniemy sobie od ptaszka, który przysiadł obok stawu. I jak robią ptaszki? Pi, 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 pi. Naśladujemy nasze ptaszki. Pi, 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 pi. Super! Dobrze, ptaszka odkładamy, a teraz słuchajcie, może weźmiemy sobie naszą pszczółkę. I jak robią pszczółki? Bzzz. Uwaga. Bzzz. Pamiętajcie o tym, żeby języczek gdzie był? Za ząbkami, tak? I na dole, za dolnymi ząbkami. Uwaga. Bzzz. I robimy uśmiech. Bzzz. Super! Ale bzyczycie jak pszczółki. I uwaga, a teraz może weźmiemy sobie co? Pana Bociana. A pan Bocian jaki dźwięk wydaje? Kle, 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 kle. Kle, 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 kle. Wszyscy razem. Kle, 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 kle. Kle, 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 kle. Jeszcze raz. Kle, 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 kle. Super. I uwaga. A żabka była sobie mała żabka. I co? Co ta żabka robiła? Kum, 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 kum. Jeszcze raz. Kum, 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 kum. Uwaga. Tak jak żabka będzie skakała, my będziemy mówili kum. Kum, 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 kum. Kum, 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 kum. Super. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga. Jeszcze mamy tutaj. Słuchajcie, to jest taki owad, który, zobaczcie, ma taką trąbkę.
Widzicie? I on jak nas ugryzie, to robi się nam taki bąbelek i on swędzi. Kto to może być? Komar, tak. Dobrze, no to teraz będziemy naśladować komara. A komar wydaje taki dźwięk. Mówimy tak, długo. Uwaga. Zobaczymy, komu się uda dłużej niż ja. Super, wy umiecie nawet dłużej niż ja. No pięknie, naprawdę. I już wykonaliśmy wszystkie nasze zadania, które mamy do zrobienia na naszej wiosennej łące. Dziękuję Wam, kochane dzieci, za tą wspaniałą zabawę. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja. Do zobaczenia! Uwaga, uwaga! A teraz czas na nasze pożegnanie. Wszyscy wstajemy. Raz, dwa, trzy. Wstajesz ty. Już ćwiczenia wykonałeś, z Oligotką się spotkałeś. Podskocz w górę, obróć się, powiedz mamie, kocham cię. Pa, pa!